Pamiętacie, jak w jednym z poprzednich filmów mówiłem Wam o Meshtasticu? Taki system, który pozwala komunikować się bez zasięgu komórkowego. Dzisiaj pokażę Wam, jak to wygląda w praktyce, kiedy chce się takie urządzenie uruchomić od zera. Zaczynam od sprzętu. U mnie klasyczna płytka T trzy S trzy, kabel U S B do laptopa i to właściwie wszystko, czego potrzebuję, żeby wgrać oprogramowanie. Wchodzę na stronę flasher meshtastic kropka org, tam wybieram model urządzenia i jednym kliknięciem wybieram firmware. To jest dosłownie minuta roboty. Kiedy płytka jest już gotowa, czas na aplikację. Ściągam Meshtastic ze sklepu Google Play, odpalam, łączę się przez Bluetooth i od razu widzę moje urządzenie w aplikacji. To jest ten moment, w którym zaczyna się magia. Pierwsze, co ustawiam, to region. W Polsce wybieramy E U osiem sześć osiem, żeby działać zgodnie z prawem. Potem kanał i hasło. To ważne, bo dzięki temu nasza sieć jest prywatna i nie miesza się z innymi. Kolejny krok to moc nadawania. Ustawiam średnią, bo im większa moc, tym lepszy zasięg, ale także szybsze zużycie baterii. A skoro już o baterii mowa, taka płytka z powerbankiem potrafi pracować naprawdę długo. No i teraz najprzyjemniejsze. Wysyłanie pierwszej wiadomości. W aplikacji wpisuję krótkiego testa i po chwili, gdyby w okolicy była jakaś inna lorka, na pewno otrzymalibyśmy odpowiedź. Gdyby było więcej urządzeń w sieci, wiadomości mogłyby przechodzić przez nie jak sztafeta. I to jest właśnie piękne. Meshtastic to nie tylko gadżet, to narzędzie, które sprawdzi się w górach, na wyprawach czy nawet w sytuacjach awaryjnych, gdzie zwykłe sieci nie działają. Jak widzicie, sam start i konfiguracja nie są wcale takie trudne. Dajcie znać w komentarzu, czy podoba Wam się tego typu materiał. Trzymajcie się, cześć!